Witam. Kosimy pszenicę. Proszę zobaczyć. Z kończyną czerwoną jest. Jako roślina poklonowa. Może będzie dobrze widać. Tu z tej strony lepiej widać. Ale po to jest, żeby żubry mogły się paść. No wiecie, zboże się skosi, to później zwierzyna łowna przychodzi z lasu. No i tu u nas na żubra nie można polować, ale można nagonkę robić na Litwę, a w Litwie chłopaki polują na żubra polskiego. Kurczę, przepraszam, na łosia. Na żubra nie, ale łosie u nas są pod ochroną, na Litwie nie są. I są przepędzane łosie na, za granicę i za granicą jest polowanie. Czyli jak się chce, to myśliwy potrafi. Teraz wam powiem, kiedyś do partii każdy należał, bo była jedna partia, a teraz każdy należy do PiSu. No i bez komentarza. Pierwsza partia to lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, czyli do komuny. A teraz każdy należy do PiSu. Czyli ten sam produkt, tylko w innym opakowaniu. No i tu mamy taką pszenicę dosyć, dosyć dobra. Ładnie się kosi, zobaczcie. Tak wygląda na ślimaku. Plon jest chyba zadowalający. Tak na oko patrzeć to cztery tony będzie, powinno być z hektara. Jeśli... No i to ona była opryskana odżywką. No i tu jest to właśnie kończyna czerwona, te zielone pod spodem. Troszkę innych rzeczy, ale jest. Tak z dwadzieścia procent jest kończyny czerwonej. Czerwonej, białej. Nie jest źle. I teraz na to pójdzie gruberek. Przegruberowane będzie na płytko, na jakieś trzy cztery centymetry. Tak aby, aby ściąć górkę. Słoma będzie szybko zabrana i gruberem będzie zrobione.
Jeśli ktoś... No, polecam pantofelki, bardzo wygodne, skórzane, made in Poland. Fabryka butów Joker. Jeśli ktoś takich chodzi, to na pewno wie, że nogi się nie męczą. Dobrze amortyzują, dobrze w nich się chodzi. Pięty nie bolą jak w innych. I to trzeba wspierać polskich producentów, a nie tam Chińczyków. No i zobaczcie, ściernisko też ładne, żółte. Tu były rureczki zatkane, to dlatego są takie rajki szersze. Ale nie ma co narzekać. Pozdrawiam wszystkich i wpadnijcie na kanał AGROMAZURY zobaczyć, jakie piękne są nasze Mazury. Pozdrawiam.